Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Krzyżowski i witam was na Wandalisku. Moi drodzy, przyszło nam ogłosić zwycięzców konkursu. Przede wszystkim chciałbym pogratulować wszystkim, którzy wzięli udział, ponieważ było to dla nas naprawdę, e, no cóż, niesamowite przeżycie i host, hostować to, ten konkurs. Po prostu było to e, związane z, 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 z jakby napełnieniem was energii kreatywnej, która miałaby posłużyć temu, żebyście inaczej spojrzeli na świat i jakoś po prostu e, nabrali perspektyw co do odnośnie właśnie sztuki. Taka była właśnie idea, żeby pokolorować ten świat różnymi odcieniami kolorytu właśnie artystycznego. Także z tego miejsca chciałbym pogratulować Aleksandrze Dobko za zajęcie pierwszego miejsca w naszym konkursie oraz Darkboyowi za zajęcie miejsca drugiego. Jeszcze dziś wyślę do was kody rabatowe. W waszej intencji jest wysłanie mi z adresu zamieszkania, ponieważ muszę zaadresować paczkę z nagrodami właśnie do was, moi drodzy. Dziękuję za wzięcie udziału, a reszcie życzę powodzenia następnym razem. Następny taki konkurs na tysiąc subskrypcji, moi drodzy. Także wbijajcie suby i co pięćset subów mniej więcej, mniej lub więcej, będziemy organizować taki właśnie konkurs. Trzymajcie się na razie, strzała.